Dawno już nie było żadnych nowości, jeżeli chodzi o mróweczki. Wiadomo, zima bardzo wymagająca, jeżeli chodzi o import. Dlatego jedziemy z petardą. I to dwiema petardami. Pierwsza petarda już się rzuca w oczy. Acromyrmex octospinosus. Właśnie do nas przybyły, więc nawet jeżeli w tej chwili byście chcieli zamówić, będziemy mogli je wysłać co najmniej za tydzień, a najlepiej za dwa tygodnie, tak żebyśmy byli pewni, że grzybnia jest w porządku, że mrówki się opiekują grzybem i że wszystko się rozwija w najlepszym porządku. Natomiast są już u nas i są oczywiście wstawione do sklepu. A druga petarda to prawdziwa tajemnica. A to jest właśnie nasza tajemnica. Oecophylla smaragdina. Nie wiem, jak to się czyta. Okofyla, ekofyla, nie wiem. W każdym razie to jest mrówka tkaczka, jak widzicie już z poczwarkami i potomstwem każdego stadium. Ale uwaga, to nie jest azjatycka odmiana. To jest prawdziwa Australia. Więc robotnice będą zielone. Powiedzcie, czy to nie jest najpiękniejsza mrówka na świecie? Cudo!